Marcelino, Chleb i Wino.
Nie jedna księga dowodzi, że raz na 1000 lat cudowny malec się rodzi, jak z niebios Boga znak. Kobieta dziecko tuliła przez zaspy brnąc i lód. Pełna łez dziecko przyniosła na próg. Zjawił się Marcelino, chleb i wino, mroźny czas. Marcelino, jak wschodzący promyk słońca z obłoków spłynął. Póki jest Marcelino, chleb i wino, troski giną. Marcelino, jego miła twarz trwa jak zimą światło gwiazd. Nie wie nikt, skąd się pojawił wśród nas.
Mała księżniczka.
Jest 9:00. Prognoza pogody. W całym kraju przejaśnienia, potem dużo słońca.
Nie, nie i jeszcze raz nie. Nie włożę tej sukienki. Nie pasuje do koloru moich włosów. A ta mnie postarza. Mam 14 lat.
Tak, jak panienka sobie życzy. O!
Marynarski kołnierz? Już z tego wyrosłam. Nie jestem dziewczynką, tylko panną. Zaraz zacznę krzyczeć. Aaaa!
Co to? A dłużej tego nie zniosę. Ten krzyk mnie wykończy. Nie wiem, skąd przyszedł mi do głowy pomysł, żeby zapraszać na wakacje moją siostrzenicę. Gdzie podziewa się lokaj Piero? Dlaczego on się tym nie zajmie?
Panienko, proszę się wreszcie w coś ubrać. Wujek panienki nie lubi na nikogo długo czekać.
A dokąd to książę chce mnie zabrać? Mówił ci?
Na przejażdżkę samochodem po swoich włościach.
Po włościach? A co tam jest ciekawego? Nigdy w życiu na wakacjach tak się nie nudziłam. Nie mam żadnego towarzystwa.
Przykro mi, księżniczko, lecz wujek jest niecierpliwy. Wyładuje złość na mnie, jeśli nie spełnię jego żądań.
Biedactwo. Zaopiekuję się tobą. Będziesz moją zabawką. Chodź, przebierzesz się.
Nie, sądzę, że to nie jest dobry pomysł.
Albo się przebierasz, albo nigdzie z wujem nie pojadę. Wybieraj.
O, zgoda. Jaki strój mam włożyć tym razem? Małego Chińczyka?
Przepraszam, nie chciałem. Dzień dobry, bracie ptaszniku.
Co za werwa!
Śpiesz się powoli.
Chodź, Leo, pobawimy się. Będę jeźdźcem, a ty najszybszym rumakiem na świecie. Wiokoniku, ruszaj! Musimy złapać bandytów.
Bandyci? Gdzie?
Tutaj.
Nie daruję im.
Och, dzieci, dzieci.
Każdy wiek ma swoje prawa.
Och, ten Piero pewnie znowu zagadał się w kuchni. O, droga siostrzenico, musimy zaczekać na tego guzdrałe Piero.
Tak, wujku.
Jestem, proszę pana.
Co to za maskarada? Piero, będziesz ukarany za takie żarty. Idź natychmiast, przebierz się w uniform szofera.
Tak, tak, oczywiście.
No wiesz, wujku, nigdy nie pozwalasz mi się bawić.
Ależ Marino. Popatrz, kochanie, całe te ziemie należą do mnie.
Świetnie.
Oto moje stada.
Zejdź, wieśniaku, z drogi!
A oto klasztor. Mieszka w nim pewien chłopiec sierota.
Hmm? Jaka sierota? Piero, stój! Chcę tego chłopca.
Co? Co to ma znaczyć? Jak to go chcesz? Po co?
Do towarzystwa. Nie będę ci więcej zawracać głowy i mówić, że się nudzę, drogi wujku.
Ale...
Jeśli dobrze pana rozumiem, książę chce przejąć odpowiedzialność za dalszą edukację Marcelina.
Tak, to prawda, ojcze. A co on mówi?
Przyznaję, że ta zmiana w postawie księcia jest dla mnie zaskakująca. Książę nigdy nie okazywał żadnej chęci pomocy w stosunku do nas, lecz...
Mój pan sądzi, że jego pałac jest nudnym miejscem dla jego młodej siostrzenicy, która pragnie towarzystwa.
A więc o to mu chodzi. To tylko kaprys rozpieszczonej dziewczynki.
O czym oni rozmawiają?
O jakichś kaprysach.
Czyich? Ojca przeora?
Chłopiec nie jest zabawką, panie Piero.
Dla mnie to jest oczywiste, ojcze, lecz kiedy książę coś sobie postanowi, wtedy...
Nie nalegaj! Nie zamierzam spełniać jaśnie pańskich zachcianek bez zastanowienia. Spoczywa na mnie odpowiedzialność za to dziecko. Zapytam Marcelina, czy chce pójść do pałacu, czy woli zostać z nami.
O nie!
O nie.
O! A o czym teraz mówią?
Bracia, dlaczego tutaj stoicie?
Tak sobie, nic nie słyszeliśmy.
Marcelino, smakuje ci deser?
Wybierzesz się jutro ze mną na spacer, nazbieramy ziół.
Do czego potrzebne nam zioła?
Dodaję je do wielu potraw.
Robimy z nich herbatki.
Jak mówi przysłowie, nie samym chlebem żyje człowiek.
Jeśli chcesz, pokażę ci tajne przejście w podziemiach naszego klasztoru.
Pycha, galaretka.
Nie męczcie już chłopca, bracia. Sam musi zdecydować o swoim losie. Powiedz, Marcelino, czy myślałeś już kiedyś o swojej przyszłości? No wiesz o tym, gdzie chcesz się dalej uczyć.
Ja przecież już wszystko wiem, ojcze. Głowa, szyja, ręce, nogi.
Tak, rzeczywiście jesteś bardzo pilnym uczniem, ale dorastasz i ten książę... Czy nie wolałbyś na jakiś czas przeprowadzić się do pałacu?
Nie, chcę zostać tutaj, z wami na zawsze. Kiedyś się wami zaopiekuję.
Dzięki Bogu.
Niech Bóg cię błogosławi za twoje serce.
Gdy przeor się raduje, klasztor dobrze się czuje.
Przed wschodem słońca chłopiec ma być tutaj. Czy to jasne?
Leo, wstawaj! Ważna sprawa. Książę chce porwać Marcelina.
Nie, Marcelino, nie jestem koniem.
Obudź się, śpijochu.
Kto chce porwać Marcelina? Na pewno do tego nie dopuścimy.
Obronimy go.
Ale przed kim?
Już tu są. Schowajcie się.
Rozdzielimy się.
Dostaniesz za swoje!
Co? Co tam się dzieje? Zaraz wejdę do środka.
To nie jest mój przysmak, ale co mam robić?
Ratunku! Dopadła mnie bestia!
Sia, ptaszysko!
Wszedł do domu.
Szybko, do tylnych drzwi.
Co się dzieje? Napad! Ratunku! Bracia! Ratujcie mnie! Chcą mnie porwać!
Marcelino! O nie!
Spóźniliśmy się.
Wypuść mnie, bo poskarżę się ojcu przeorowi!
Nie ma tej wściekłej kozy?
Wychodźcie stamtąd do fermy i uciekajmy szybko!
Gonią nas w nogi! Czy smakował panom deser?
To rzeczywiście ciekawa broń, lecz nie zawsze to, co ostre, musi być skuteczne. Pokrzywa najlepsza, gdy dokucza reumatyzm.
Zejdź mi z drogi albo pożałujesz.
W chwilach grozy powierzam się opiece Najwyższego. Proszę go, by wybaczył mi wszystkie słabości. W imię Boga. I składam broń.
Wynoście się stąd, porywacze, łotry! Wszyscy pójdziecie do piekła, a książę razem z wami!
Zgubił pan broń, panie porywaczu.
Dziękuję, bracie.
Proszę, bracia, idźcie już spać. Ty też, Marcelino. Jakoś sobie poradziliśmy, dzięki Bogu.
Do niczego się nie nadajecie, gamonie! Pokonani przez kilku zakonników!
Ale oni mieli dzikie zwierzęta. O.
Dosyć! Podważyli mój autorytet, a ja na to nie pozwolę! Piero?
Do usług, panie.
Od jak dawna klasztor stoi na mojej ziemi, ho?
Od ponad 300 lat, panie.
Proszę. Od 300 lat korzystają z uprzejmości mojej rodziny i jeszcze mają czelność, żeby mnie obrażać. Nie zniosę takiego lekceważenia! Nie chodzi już o kaprys rozpuszczonej dziewczyny, ale o mój honor! Szybciej, ruszcie głowami! Muszą być sposoby, żeby zmusić zakonników do posłuszeństwa!
Twoje życzenie jest dla nas rozkazem.
To oczywiste! Daję wam tydzień na usunięcie zakonników z mojej ziemi.
O, chce mi się pić.
O nie, znowu nie ma wody. Marcelino, proszę, włącz światło, nic nie widać.
O, nie ma światła.
Napijemy się wody i poczujemy lepiej. Ale studnia pusta.
O, czemu zawdzięczam tę miłą i niespodziewaną wizytę? Czy zostawiłeś tu w nocy jeszcze jeden nóż?
Nie macie pozwolenia na dzierżawę tej ziemi.
Dzierżawa, pozwolenie? Komu przychodzą do głowy takie dziwne pomysły?
Wyrażaj się o księciu z większym szacunkiem.
My przecież co roku posłusznie oddajemy miłościwemu księciu świąteczny chleb, 3 kury i worek pszenicy.
Zgadza się, ale nie płacicie dzierżawy.
O, o!
Hej! Dla ciebie te pomidory, lubisz je? Weź jeszcze jeden.
Smarkacz.
Siad, Leo, siad! Cierpliwości daj mi, panie.
Ziemia należy do księcia. Macie 2 dni, żeby stąd odejść. Ostrzegłem was, a to, żebyście nie zapomnieli.
Pomocy! Marcelino, wezwij tutaj braci! Trzeba ugasić ogień!
Wujku, Piero nie chce udawać psa i ja się nudzę.
Obroża ciśnie.
Spójrz na to wspaniałe widowisko, skarbie.
Pożar!
W klasztorze.
To przeze mnie, tak?
To sprawiedliwa kara. Zakonnicy zasłużyli na wygnanie za odmowę posłuszeństwa mnie, panu wszystkich tych ziem.
Może zrozumieli swój błąd i pozwolą chłopcu przyjść.
Zamilcz! Nikt cię nie pytał o zdanie.
Przepraszam.
On ma rację. Jak przyślą chłopca, możesz im wybaczyć.
Nie ma mowy, ta ziemia jest bardzo cenna.
Będę krzyczeć.
Nie, nie zniosę tego. Zgoda, zgoda. Jak przyślą chłopca, to wybaczę im.
Dziękuję. Jesteś łaskawy i wyrozumiały.
Szybciej, bracie! Pożar pochłonie całe zbiory.
Marcelino, nie bierz tyle wody, bo nie udźwigniesz wiadra.
Dobrze. Co się dzieje? Znowu napad? Kim jesteś? Ty też masz złe zamiary?
Ależ skąd? Jestem księżniczka Marina.
Odejdź stąd i powiedz wujowi, że zrobił okropną rzecz i Bóg go za to ukarze.
Tylko ty możesz to zmienić. Jeśli zamieszkasz w pałacu, wuj wybaczy zakonnikom.
Wolę zostać w klasztorze.
Jak chcesz, wuj czasem wpada w szał i bywa nieustępliwy, więc dzisiaj musisz się zdecydować. Ja!
Witaj. Przyszedłem ostatni raz. Jutro odchodzę, wiesz gdzie.
Przemyślałeś to dokładnie?
Tak. Jeśli zostanę, książę wyrzuci ojca przeora i brata kucharza i wszystkich braci. Powiem im, że idę do tego strasznego pałacu, ale skłamię. Nie mów nikomu, zgoda?
Zachowam twoją tajemnicę.
Nie martw się o chleb i wino. Zrobię coś, żebyś dalej codziennie je dostawał. Może przyniosę ci ciasto i lody. Żegnaj.
A więc opuszczasz nas, Marcelino. Źle ci z nami.
Nie, ale czasem się nudzę. Nie ma tu żadnych dzieci, a teraz nie ma wody ani światła.
Będę się z tobą bawił cały czas.
A ja pozwolę ci bić w dzwony w każde święto.
Nie nalegajcie. Wszyscy musimy uszanować jego decyzję. Proszę, skarbie, weź swoje ubrania. Sądzę, że nie będziesz ich potrzebował. Książę na pewno kupi ci ładniejsze.
Tak, dziękuję. Żegnajcie, przyjaciele.
Pobawisz się z nami, jak wrócisz? Będę twoim rumakiem.
Dam ci słodkie mleko.
Niedługo wrócę. Zobaczycie.
Codziennie będę do ciebie przylatywał, tylko dowiem się, gdzie śpisz.
Dobrze, ćwirku.
Będziemy się za ciebie modlić. Uważaj na siebie, Marcelino.
Gdzie miłość, tam i ból.
Cóż, jestem na miejscu.
Nie jednak się.